Pozostałe narzędzia z tej grupy, gdzie jest narzędzie kształt, które omówiłem w poprzedniej części, jest ich kilka, szybciutko omówię. Pierwsze wygładzanie, żeby dobrze było widać, o co chodzi. Utworzę taką właśnie, o, specjalnie, prawda, poszarpane, prawda, elementy yy, krzywej, prawda. I teraz, no, wiadomo, że no, nikt tak specjalnie nie robi, ale dla przykładu, niech to będzie w ten sposób. Wybieram narzędzie, jest tutaj wielkość końcówki do ustawienia i no, jakby szybkość działania te efekt, tego efektu. Tego już przycisku nie będę omawiał już po raz kolejny, jest to po prostu nacisk pióra i używa się podczas pióra cyfrowego lub tabletu, prawda? To jest, ja używam myszki, wobec tego nie mam dla mnie to zastosowania. I korzystając, jak korzystamy? Po prostu miejsca, które chcemy wygładzić, wciskam przycisk myszki i po prostu troszeczkę tak jakbym malował, prawda? Proszę bardzo. Tutaj, proszę bardzo, już nie ma takiego uskoku, jest bardziej gładka linia. Mogę przeciągnąć to po całej linii, prawda? I cała linia zostaje troszeczkę wygładzona. Ok, to jest takie bardzo proste narzędzie. Kolejne to jest smużenie, czyli tutaj dla przykładu utworzę sobie, niech to będzie koło, takie większe troszeczkę, żeby było widać dokładnie. Może być wypełnione. I tu ciekawa rzecz, o ile tworząc kształty już gotowe, prostokąt, elipsa, prawda, jakieś tutaj elementy gotowe plus tekst, to najpierw, prawda, prawy przycisk myszki, muszę przekształcić to w krzywe, aby korzystać z narzędzia kształt. Tak przy tych narzędziach tutaj pozostałych nie muszę tego robić. Smużenie, prawy przycisk, dalej nie są to krzywe, a narzędzie będzie działać. Mamy tu oczywiście opcję wielkość końcówki i siła, jakby nacisk, z jaką tego efektu, z jaką działamy. Ustawiłem dużą, żeby było po prostu dokładnie widać, o co chodzi. Otrzymam smużenie ostre lub mogę otrzymać smużenie gładkie. Na razie smużenie ostre i po prostu wciskam przycisk myszki i przeciągam w tym przypadku na zewnątrz. I powstał mi taki ostry wierzchołek, prawda? Obok drugi, obok drugi. One są mniej więcej równe. Jak zrobić większy? Mogę zwiększyć siłę nacisku, no maksymalnie to jest sto, ale mogę też po prostu jeszcze raz w tym samym miejscu przeciągnąć. Proszę bardzo, dłuższy, jeszcze dłuższy, jeszcze dłuższy i tak dalej. To są ostre, a gładkie wyglądają podobnie, z tym, że nie mają ostrej końcówki po prostu, prawda? Też mogę długie robić. No i też oczywiście do środka. Popatrzcie, gładki, gładki do środka.
Ostry do środka. Prawda? Czyli w tą stronę tak samo. I mogę dowolnie zniekształcić mój obiekt. Ok, usunę go. Co mamy dalej, żebym wiedział, jaki ślimak utworzyć obiekt. To będzie dobry, mały, nieduży prostokąt. I używamy narzędzie ślimak. Mamy oczywiście wielkość końcówki, szybkość, z jaką jest stosowany efekt, no i obrót, prawda, w którą stronę, w lewą lub w prawą. Niech będzie w lewo. Zrobię tą końcówkę tutaj na potrzeby yy, większą, pięćdziesiąt. Po prostu wciskam przycisk myszki, może w ten sposób i trzymam. I proszę bardzo, mój obiekt się skręca. Prawda? Mogę trzymać naprawdę długo i będzie to tworzyło takie no, swego rodzaju yy, spirale, prawda? Z tym, że stworzoną z danego obiektu, z danego utworzonego wcześniej obiektu. Prawda? W ten sposób to wygląda. Mogę też oddziaływać to na, na mój obiekt, może mniejszą końcówkę zrobię, dwadzieścia i na przykład w prawą stronę teraz. Nie tak jak zrobiłem to, że calutki obiekt był objęty i brał udział, prawda, w tym, w tej spirali, w tym skręcaniu, w tym ślimaku. Natomiast na przykład ta górna krawędź, proszę bardzo. Prawda? Mniejszy obiekt to troszeczkę lepiej wygląda, proszę bardzo, prawda? Nie ma tu nic na, nic nie stoi na przeszkodzie. To taka mała podpowiedź, jeżeli ktoś się już y, chciałby bawić i, i tworzyć ilustrację. To na przykład y, może tworząc y, jakąś roślinność, prawda? Ustawię większą końcówkę, tak jak była pięćdziesiąt. Możemy szybko jakieś pnącza sobie stworzyć, prawda? Proszę bardzo. Gotowe. No, taki przykład tylko oczywiście. Dobrze, idziemy dalej. Usunę ten obiekt. Dalej mamy przyciągaj, odpychaj. No, to są narzędzia takie, które działają jakby odwrotnie, ale jednak nie tak samo. No, powinny, wydawało, wydaje się, że powinno przyciągaj to przyciąga, odpycha to odpycha i uzyskać jakby ten sam kształt, jednak nie do końca. Utworzę o tego typu prostokąt. Pierwsze z nich przyciągaj. No, za duża końcówka w tym przypadku, trzydzieści to będzie ok. Stawiam sobie, oczywiście obiekt musi być zaznaczony. Narzędzie działa oczywiście na yy, nie tylko jeden obiekt, ale także na dwa na przykład, czy więcej. One muszą być oczywiście zaznaczone. I teraz przyciągaj, jak to działa. Ustawiam sobie obiekt, proszę bardzo. Do środka, prawda, tej mojej końcówki zostają przyciągnięte no, te elementy. Gdybym ustawił o w ten sposób, popatrzmy, szybciutko utworzę sobie taką ostrą końcówkę, prawda, mojego prostokątu. Proszę bardzo. Nie ma z tym żadnego problemu.
Natomiast tu wycofam operację. To jest narzędzie przyciągaj, odpychaj. Troszeczkę inaczej, yy, prawda? Popatrzmy teraz. No, tu będzie za duża końcówka, dwadzieścia będzie ok. I ustawiam sobie w ten sposób moje narzędzie. Trzymam wciśnięty przycisk i proszę bardzo. Utworzyłem takie no jakby wcięcie, prawda? O wielkości mojej końcówki. No oczywiście, jeżeli przytrzymam dostatecznie długo, bo mogę wcisnąć, popatrzmy, i puścić. I nie jest to dokładnie, to będzie lepiej, jeżeli nie będzie siedemdziesiąt, a użyjemy tą szybkość działania gdzieś trzydzieści. Wycofam operację i popatrzmy. Może większą końcówkę, żeby było to lepiej widać. trzydzieści. Proszę bardzo, troszeczkę inne, prawda? Jeżeli puszczę szybciej, utrzymuję troszeczkę inny kształt. Prawda? Nie cały, nie pełny, prawda? Wycofam operację. To jest no, dość fajna sprawa, gdybyśmy mieli na przykład, no nie wiem, zduplikuję, prawda, ten obiekt, ustawię go obok, no może troszeczkę dalej. Oba zaznaczę z shiftem i wybiorę oczywiście narzędzie, no na przykład właśnie odpychaj, prawda? I teraz mogę na przykład porobić ładne wcięcia, takie same, dokładnie, symetryczne w obu tych prostokątach oczywiście, prawda? Może to być też na środku. Proszę bardzo. Mamy dwa ładne, symetryczne obiekty, prawda, utworzone. No, możliwości jest wiele, oczywiście nie będę wszystkiego tutaj pokazywał. Przechodzimy dalej. Narzędzie, które no troszeczkę pędzel rozmazujący, no tak nie do końca ta nazwa tutaj funkcjonuje, prawda? Nie do końca to tak właśnie funkcjonuje, jak ma nazwę. No ale oczywiście pokażę, jak to, jak to działa. Niech to będzie też koło znowu. Ja znam taki pędzel, prawda, z innych programów graficznych i on działa no, zupełnie inaczej niż, prawda, niż tutaj w Corelu, no ale też można oczywiście pozniekształcać troszeczkę te nasze obiekty. Mamy tu opcję oczywiście wielkość końcówki, tu jest do ustawienia zasychanie. Możemy ustawić na zero albo maksymalnie dziesięć. Niech pozostanie dziesięć. Tu jest do ustawienia opcja nachylenia pióra. dziewięćdziesiąt, jak widać, to jest koło. No, zmienię na przykład czterdzieści pięć, prawda? Tego typu. Piszę wartość minus czterdzieści pięć, prawda? piętnaście, przepraszam. Wartości minusowych, jak widać, minus czterdzieści pięć nie można wpisać, czyli piętnaście, prawda? Dobrze, niech zostanie czterdzieści pięć, to jest taka troszeczkę ciekawsza końcówka. No i tu mamy też opcję o jakby oprawa pióra.
Można zmienić tą o ileś stopni, prawda, tą wartość. No powiedzmy, niech wpiszę tutaj siedemdziesiąt pięć stopni, prawda? Obróciłem jakby tą końcówkę jeszcze. Widać, prawda? Ona się obróciła. No i jak to działa? Mogę podobnie, prawda? Wyciągać jakby na zewnątrz, rozmazywać, prawda? Czyli tak jak tutaj nazwa mówi, to tak nie do końca, tak? Rozmazujący, ale jest, owszem, prawda? I działa to na takiej zasadzie, może większą tą końcówkę będzie to lepiej, pięćdziesiąt będzie ok. Popatrzcie, jeżeli w takim położeniu mam i wyciągam na zewnątrz, ta końcówka robi się coraz mniejsza, prawda? Popatrzcie. Długi obiekt taki, rozmazałem to, prawda? Na długiej przestrzeni. Natomiast jeżeli tutaj zmienię na przykład na zero, to popatrzcie, co mogę robić. Jeszcze dalej, prawda? Absolutnie, no właściwie to ile bym chciał, popatrzcie, co się dzieje. Proszę bardzo, prawda? Czyli jest to opcja, która mówi mi, prawda, o jakby wartości działania tego efektu roz, rozmazywania. Wycofam tę operację. Oczywiście działa to także do środka. Prawda? W ten sposób kliknąłem. Proszę bardzo. No takie du-, dużą końcówkę mam, no ale, ale prawda, to jest też działanie do środka. Też oczywiście z tym efektem, wycofam operację, zero, maksymalnie jest dziesięć i używając efektu tutaj z ustawieniem dziesięć, no to już nie, to po prostu taka krótka, prawda, krótkie działanie jest tego narzędzia. Ok, no to jest <laughs> sprawa tutaj dyskusyjna, czy to się przyda, czy nie. Oczywiście mam nadzieję, że jak najbardziej tak. No i kolejna sprawa, kolejne ostatnie już narzędzie z tej grupy. Pędzel chropowaty. To jest bardzo fajna sprawa. Możemy tworzyć sobie różnego rodzaju nierówności, prawda, na brzegach. No, niech to będzie sobie prostokąt tego typu, prawda, na jakimś o takim kolorze, bez konturu tworzymy poszarpaną kartkę, na przykład. Wybieram narzędzie, tu mamy ustawienia oczywiście wielkość, yy, troszeczkę zrobię większą, dwadzieścia, dalej mamy tutaj opcję częstotliwość, prawda, ilość tych ostrzy, ja je zrobię na trzy. Tu jest opcja znowu zasychania, czyli jak długie to mają być efekty. Jeżeli ustawię na dziesięć, to będą no, z tych wszystkich możliwych najkrótsze, a jeżeli ustawię, nie wiem czy dziesięć faktycznie, zaraz sprawdzimy. Tak jest, dziesięć to jest maksymalnie, a jeżeli będzie zero, to będą no, właściwie chyba nieograniczone, bo może jak widzieliście w poprzednim przykładzie przy tym narzędziu tutaj roz-, pędzel rozmazujący, to po całej prawie stronie ciągnąłem to rozmazanie, prawda, z tego koła. No i tutaj oczywiście jest opcja nachylenie tego pióra, prawda. Na razie jest to zero, zero, czyli normalne kółeczko mamy. Tak, i no, zbliżę widok może jeszcze najpierw, tak, tutaj o, na sam dół, prawda, i robię poszarpaną kartkę, popatrzmy.
Oczywiście obiekt musi być, o, no przesadziłem z ustawieniami, wycofam operację, czyli tak, yy, wielkość dwa i nie dwadzieścia, tylko połowa tego, tak jak było, dziesięć, prawda? I o, proszę bardzo, przeciągam, klikam i przeciągam sobie, prawda? I proszę bardzo, też jeszcze za dużo jest. Wycofam tę operację. Yy, może tak, ustawimy kąt czterdzieści pięć stopni. Nie, to będzie, utrzym-, o, uzyskam po skosie jakby, no chociaż właściwie może być. Yy, I dziesięć, a tutaj jeden. I tylko tak dotykając o jakby końcówką, prawda, tego, tego pędzla mojego jakby, proszę bardzo, mam poszarpaną kartkę, jak najbardziej oczywiście. Usunę ten obiekt, wrócimy do koła. No i teraz, no oczywiście ustawienia, no powiedzmy, popatrzmy, ile tu jest maksymalnie też do ustawienia, też dziesięć, prawda? I czterdzieści pięć może pozostać. I robimy zębate koło, prawda? Oczywiście za dużo, dziesięć to jest za dużo, jest za gęsto tego będzie, ale popatrzcie też, taki efekt też można uzyskać. Proszę bardzo, może wyłączę wypełnienie. Teraz kontur, prawda, <laughs> wygląda w ten sposób, tak to właśnie się prezentuje. Czyli też można tworzyć, usunę obiekt, to taki może inny pomysł, jakąś linię podkreślającą, jakiś efekt, no, mniej lub bardziej ciekawy. No, źle wybrałem narzędzie, wycofam to, usunę. Krzywe Beziera chciałem wybrać oczywiście. Dobrze, tworzymy taki o, łagodny, łagodny łuk. Świetnie, Enter. I teraz tutaj zastosuję to narzędzie, popatrzcie. Proszę bardzo, prawda? Czyli można jakieś efekty jeszcze, oprócz tego, że mogę uzyskać jakąś poszarpaną krawędź, mniej lub bardziej, no to oczywiście na samych krzywych jak najbardziej można to stosować, jakieś efekty uzyskiwać. I oczywiście tu mamy czarny kolor wypełnienia, może sobie być absolutnie dowolnie inny i możemy to dowolnie kształtować. Ok, no mamy omówione bardzo ważne narzędzie kształt. To są narzędzia pomocnicze oczywiście. Wiemy już właściwie wszystko z podstawowych rzeczy o, o kształtach podstawowych, prawda? O, tutaj mamy kadrowanie, nóż, kadrowanie i tak dalej, te wszystkie elementy. Myślę, że pora, aby wrócić troszeczkę do, do tej okładki. Zrobimy sobie przerwę od tego kursu, a ja po prostu troszeczkę popracuję nad tą okładką, wykorzystując już to, co do tej pory po prostu pokazałem. Nie do końca, jeszcze sporo przed nami, no ale zróbmy sobie małą przerwę.